Korzystając z okazji, chciałbym nisko pokłonić się wszystkim kobietom, a w szczególności paniom pełniącym służbę i pracującym w Państwowej Straży Pożarnej. W mundurze i w cywilu. Naszym dziewczynom z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Bielsku-Białej. Marcelinie, Patrycji, Ani, Asi, Oli, Natalii i naszej perełce Magdzie, która na każdej służbie jako jedyna kobieta w Bielsku wyjeżdża do wszystkich zdarzeń razem z chłopakami, pokazując, jakie jesteście dzielne, jakie profesjonalnie wykonujecie ten zawód, ile ciepła wnosicie do służby i empatii. Uwielbiamy Was. Pewnie niedostatecznie pokazujemy to każdego dnia, ale jesteśmy z Was bardzo dumni.